Halo, witam Was ponownie w naszej kuchni. Witam Margerita i Kayhan. Dzisiaj wspólnie zapraszam Was znowu do przygotowania kolacji. Dzisiaj proponujemy Wam szybką pizzę. Pizzę na chlebie. W Austrii mówimy, że jest to Fladenbrot. Proszę bardzo, tak to wygląda. A w Turcji jest to Ramazan Pidesi. Ten chlebek w Turcji wypieka się i sprzedaje wyłącznie w okresie Ramazanu. Tutaj w Austrii taki chlebek możecie kupić na co dzień. Pizza jest bardzo smaczna i bardzo szybka do zrobienia. Myślę, że w Polsce, jeżeli takiego chlebka nie dostaniecie, to podobne pieczywo na pewno uda Wam się kupić albo jakąś dużą bułkę. Ważne jest to, co jest w środku. Zapraszam do wspólnego przygotowywania kolacji. Do przygotowania naszej dzisiejszej kolacji będziemy potrzebowali taką dużą bułę, pieczarki, myślę, że ja użyję 5 do 6 średnich sztuk, jedną cebulkę, którą podsmażymy razem z pieczarkami, oliwę z oliwek lub olej do podsmażenia na patelni tych pieczarek z cebulką, tartego sera żółtego, którym posypiemy naszą pizzę i do wykonania sosu, 2-3 łyżki przecieru pomidorowego, do smaku pieprzu, soli, jeden ząbek czosnku, który wyciśniemy przez praskę oraz taką dużą szczyptę oregano. Ja Wam kiedyś już mówiłam o tym oregano. To oregano zakupiłam sobie w Stambule. Jest bardzo pyszne, aromatyczne. Proszę zobaczyć, jakie duże ziarenka, ale jak rozetrzemy to w palcach, to po prostu jest niesamowity zapach, jakby całkiem świeżutkiego oregano. Także jeżeli będziecie kiedyś mieli okazję być w Turcji, proszę kupcie sobie. Genialna sprawa. I to, moi kochani, wszystko, co będzie nam potrzebne do przygotowania dzisiejszej kolacji, czyli pizzy na chlebie. No to zaczynamy. Najpierw musimy przygotować naszą bułę do nadzienia. Czyli w kółko obkrawamy. Delikatnie zdejmujemy górę naszej buły. Super. Troszeczkę tego miąższu z środka też musimy wyzbierać. I robimy taką ala łódkę.
Super. I teraz bierzemy się za przygotowanie naszego farszu, czyli za pieczarki i cebulkę. Teraz kroimy pieczarki w drobną kosteczkę. Cebulkę też kroimy w kosteczkę. Teraz na rozgrzany olej wrzucamy naszą cebulkę i podsmażamy. Dosłownie z 20 sekund. I teraz dodajemy pieczarki. Wszystko razem mieszamy na patelni i dusimy około 5 minut. W tym czasie, jak pieczarki nam się duszą, ja przygotuję sos. Więc dodałam dwie pełne łyżki przecieru pomidorowego, jeden ząbek czosnku wycisnę przez moją praskę. Jeżeli lubicie bardziej czosnkowe, możecie sobie nawet dodać dwa ząbki czosnku, to w niczym nie przeszkadza. My lubimy tak średnio. Teraz dodajemy do smaku soli, następnie pieprzu, najlepiej takiego świeżo mielonego. Następnie, jak powiedziałam, jedną szczyptę oregano. Och, jak fajnie pachnie już. Dobra. Wszystko razem wymieszamy i zaraz spróbujemy. Może troszeczkę soli jeszcze, pieprzu. Wiecie, że ja daję wszystko na oko. Tak, myślę, że troszkę jeszcze soli by się przydało. Dobrze.
No, super. I nasz sosik błyskawicznie zrobiony. No i mili moi, sosik zrobiony. Pieczarki się poddusiły parę minut. I teraz polewamy sobie nasz chleb przygotowanym sosem. Rozsmarowujemy go, tak jak robimy to na normalnej pizzy. Oczywiście nie za dużo, żeby nam się ten chleb za bardzo nie rozmógł, ta bułka czy ten chleb, co tam będziecie używać. Ok. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Chlebek posmarowany. I teraz nasze podsmażone z cebulką pieczareczki wykładamy. Ale fajnie pachną z cebulką podsmażone. Takie strasznie małe te kosteczki nie mogą być z pieczarek. One nam później tutaj znikną. Trzeba pamiętać, że będziemy jeszcze je zapiekać w piekarniku. O. Równomiernie rozkładamy. Raz, dwa, trzy, cztery i zaraz będzie nasza pizza przygotowana. Dobra. No i teraz, mili moi, bierzemy ser tarty. Posypujemy dość mocno. Ja lubię, jak jest dużo sera, więc sobie go nie żałujemy. Posypujemy sobie naszym serkiem. Już się zrobiłam, szczerze mówiąc, głodna, jak zaczęłam to robić. O, te ranty też sypiemy. Proszę zobaczyć. Fajnie. Dobra. I jeszcze proponuję na wierzchu troszeczkę solą posypać. I ja sobie jeszcze wezmę troszkę oregano, bo ja po prostu lubię oregano. Zobaczcie, jak ja je rozcieram. O, ale będzie zapach. I sobie jeszcze nie żałuję. Oregano jest bardzo zdrowe. I teraz, moi kochani, na 170 stopni, góra, dół, grzanie. Wsadzamy do piekarnika na około 10 minut. Sprawdzamy, czy ser się fajnie nam roztopił. Jeżeli serek będzie już lekko podpieczony, roztopiony, ranty bułki tak samo lekko podpieczone, wyciągamy i będziemy próbować. No i dokładnie po 7 minutach fajnie nam się chlebek podpiekł, serek się roztopił. Wyciągnęliśmy z pieca i teraz jeszcze oliwą z oliwek te ranty posmarujemy. Będzie lepiej smakowało.
Powiedziałam ranty, a ty smarujesz wszystko. Ja wiem, że ty kochasz oliwę z oliwek. No i teraz bierzemy taki nasz nożyk do pizzy i kroimy. Ale fajnie chrupiący. A pachnie? No to próbuj. Tylko uważaj, bo jest strasznie gorące.
Heiß.
Und?
Super. Super.
Także widzicie, róbcie, próbujcie, smakujcie. Tylko nie jedźcie gorącego, bo się poparzycie. No dobrze, Kayhan sobie już zjadł kawałek. Teraz ja biorę się za próbowanie. Zobaczymy, co on tutaj narobił dzisiaj. Zobaczcie, jakie pulchniutkie. Biorę się za próbowanie. Słuchajcie, to jest genialne. To jest po prostu genialne. Genialne w prostocie, cudowne w smaku. Słuchajcie, nie czekajcie, tylko lećcie po jakąś bułę i róbcie to. Życzymy Wam miłego wieczoru. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapominajcie o pozostawieniu kciuka w górę i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Do następnego razu. Pa, pa! Oh my god, gdzie jest mój ostatni kawałek pizzy? No nie, zostawił mi tylko ogonek od pietruszki. Ech, ci faceci.
Gdzie jest moja pizza? Proszę mi to dawać ją z powrotem.